Już jakiś rok temu pobrałam do Simsów mod na alkohol i mniej więcej w bardzo podobnym czasie wyszedł dodatek Uniwersytet, który zawierał bardzo ciekawą beczkę soku. Owy sok ma bardzo interesujące działanie, które przyrównałabym do działania chociażby piwa lub jakiegoś innego alkoholu niskoprocentowego. A dodajmy jeszcze do tego wszystkiego fakt, że znalazło się to w dodatku Uniwersytet, który jest bezpośrednio powiązany z nastoletnim życiem, z imprezami, więc wydaje mi się, że mój tok myślenia nie jest na tyle głupi. Dlatego dzisiaj chciałabym porównać działanie alkoholu wykonanego przez EA do działania moda na alkohol, którego oczywiście możecie pobrać z linku w opisie. Jeżeli chcecie, to oczywiście tam sobie zajrzyjcie. Naszymi dzisiejszymi testerami w naszym świetnym teleturnieju będzie Aneta oraz Glitch z rodziny youtuberów. Słuchajcie, wybudowałam im taką szopę, która swoją drogą wygląda bardzo stylowo jak na szopę. Nasz teleturniej będzie polegał na tym, że Glitch będzie tutaj konsumował cały czas jakieś alkohole z barku, zaś Aneta w tym samym czasie będzie sobie tutaj piła sok, bodajże ananas marakuja czy coś takiego. Zobaczmy sobie zresztą tutaj. Tak, to jest ananas i chyba marakuja, nie wiem, co tam było jeszcze narysowane. W każdym razie, słuchajcie, zobaczymy, jakie dostaną nastrójniki, jak będą się zachowywać, ile trzeba będzie wypić, żeby poczuli w ogóle cokolwiek i w ogóle wszystko, wszystko inne, co jeszcze nam się tutaj nada, że to sobie zobaczymy i porównamy, jak to wygląda w modzie versus w oryginalnej grze. No i dobra, możemy zaczynać. W takim razie niech Mateusz przyrządzi sobie tutaj drinka i żeby nam to tutaj odwzorowywało to samo, co pije Anetka, no to niech to będzie jęczmień pitny, bo wiecie, że to niby piwo oni piją, tak? I swoją drogą to chyba nie wspomniałam o tym, ale obu im tutaj zamontowałam jakieś prowizoryczne kible, bo stwierdziłam, że po prostu po takiej ilości picia będą szczali jak z kranu, ale chyba ostatecznie i tak będę im napełniała wszystkie potrzeby kodami, tak więc ostatecznie to chyba jest tutaj tylko i wyłącznie dla ozdoby, ale no tak, żebyście się nie pytali, po co tu są <laughs> jakieś dziwne, małe kible, no to już wam mówię. Dobra, Glitch po pierwszej szklance, widzę, że czuję już tutaj jakieś wstawienie, że tak to ujmę, zaś Anetka po pierwszej szklance dostała punkt do bycia szczęśliwym, ma nastrójnik trwający przez 3 godziny, zaś Glitchowi już ten nastrójnik praktycznie spada, on chyba trwał no nie więcej niż godzinę w takim razie, skoro on już tutaj znika. Dobra, teraz ty bierz kolejny, ty znowu sobie przyrządź drinka. O Boże, już? Już po drugiej porcji jest pijany? Naprawdę? Ej, jakoś szybko. Anetka tutaj, jeśli o to chodzi, jest dalej szczęśliwa, dalej ma ten sam nastrójnik i chyba się nic nie zmieniło po drugiej porcji, zaś u Glitcha od razu już jest pijany, także no. Ej, czemu on już jest wasted? What the fuck? Tak szybko? Co się stało? Ale to się chyba teraz jakoś dziwnie zbagowało, bo wydaje mi się, że na odcinku z Simsów YouTuberów dużo, dużo więcej czasu trwało, zanim Anetka się upiła i w ogóle to takiego Nastrójnika nawet nie udało mi się osiągnąć, bo po prostu zabrakło mi czasu. Nie wiem, czemu tak szybko teraz to się stało. No więc albo Glitch to po prostu jest taki słaby zawodnik, albo no nie wiem, co się tutaj odwaliło w tym momencie. I ogólnie dodam jeszcze, że obaj oni mają te same cechy i te same aspiracje, żeby tutaj czasem oni nie mieli jakichś, wiecie, innych reakcji przez to, jakie mają osobowości czy coś w tym stylu. Ej, to skoro on jest plastered, to on już jest tak totalnie zachlany, to już nawet nie jest drunk, to jest już poziom wyżej niż bycie po prostu pijanym. Anetka, jak tam ci idzie? Strasznie mnie denerwuje, że oni to tak wszystko powoli piją. Ja bym wolała ich widzieć, jak oni faktycznie cały czas to piją, a oni stoją, napiją się łyka i stoją i się nic nie dzieje. Ej, co się odwaliło? Ona mi wzięła, zasnęła.
Ten sok sprawia, że tak bardzo się cieszę!
Aneta jest To mi się podoba, to jest naprawdę bardzo realistyczne, że ona tak wzięła i teraz zemdlała po prostu.
Taka szczęśliwa!
Ej, to jest naprawdę super. A jeżeli chodzi o moda, czyli coś, co testuje Glitch, ten mod jest chyba jakiś zbagowany, wiecie? Bo ja tutaj mu daję cały czas piciu, on to cały czas pije i raz jest oszołomiony, raz jest już totalnie pijany, raz jest zachlany, raz jest tylko wstawiony i to mu się tak zmienia, że ja po prostu nie wiem, co się tutaj w końcu dzieje z tym. W każdym razie, no Anetka tutaj zdecydowanie jest lepszym zawodnikiem. No zobaczcie, ona tutaj już 9 kubków. Glitch dopiero szósty skończył, no a widzę, że tutaj dwa w łapie już ma, chyba chce dogonić po prostu Anetkę. Ale teraz mi już nie mdleje. Tu jest napisane cały czas, że kolejny łyk soku z beczki to nie najlepszy pomysł, ale mi już nie mdleje, nic się nie dzieje totalnie. O, i znowu teraz jest wstawiony. No nie wiem, jak to działa, serio. I teraz znowu jest pijany. Kto tutaj do mnie dzwoni? Nie dzwonić do mnie, zostaw mnie. Czy Glitch tutaj już dogonił Anetę? Tak, dogonił. O Boże, są na tym samym poziomie. O Boże, wywalaj mi stąd! Wywalaj mi stąd! Aha, starczyło go po prostu wysłać do domu. No dobra, Glitch znowu jest wasted. I wydaje mi się, że oni już wypili chyba tyle samo. Ten nastrójnik będzie trwał przez 6 godzin. Anetce z kolei też przez 6 godzin, więc świetnie. Glitch po takiej ilości na... Kurde, ten jest chyba jednak niewypity, no dupa, dobra, nieważne. W każdym razie, no, Aneta miała o jeden więcej, trudno, już nie będę mu więcej dawała, bo widzę, że i tak już jest wasted, już chyba gorzej nie będzie. No, <laughs> chyba nie jest z nim najlepiej z tego, co widzę. A Anetka z kolei, Anetka trzyma się naprawdę dobrze, no kurde, po prostu jej uśmiech nie schodzi z twarzy. Dobra, widzę, że już Anecie znika ten nastrójnik powoli, zaraz zobaczymy, co się wydarzy, jak to zniknie. Nic się nie wydarzyło chyba. Tak, nie ma nic kompletnie związanego z tym, z całym sokiem, więc po prostu z tego, co wynika, z moich po prostu, słuchajcie, obserwacji, już wam tutaj robię po prostu oficjalne podsumowanie. Im więcej tego wypijemy, tym bardziej szczęśliwa będzie i tym dłużej będzie trwał jej nastrójnik. No ale jeżeli przesadzi, to zacznie po prostu mdleć i pojawi się krytyczny poziom energii, mimo że pasek energii będzie wciąż na poziomie zielonym. Nie jestem pewna, czy to pokazałam na odcinku, w każdym razie pasek energii był zielony, a mimo to Simka mi mdlała. I zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać u Mateusza. Jeszcze 22 minuty będzie mu trwał nastrójnik. Ulala! No tak, hangover, czyli po prostu ma kaca. Jest zmęczony, jest nieswój, więc jeżeli chodzi o podsumowanie moda na alkohol, to wygląda to w ten sposób. Jeżeli wypijemy jedną porcję, czyli jeden drink, to wtedy stajemy się szczęśliwi i Sim otrzymuje nastrójnik, że jest wstawiony. Zaś jeżeli wypijemy dwie szklanki, to wtedy staje się pijany i dostajemy nastrójnik oszołomiony, a jeżeli jeszcze więcej wypijemy, to wtedy staje się już po prostu
Zachlany totalnie.
No i po tym, jak zejdzie nam nastrójnik oszołomiony, no to właśnie dostajemy ten nastrójnik hangover, czyli po prostu mamy kaca, krótko i prosto mówiąc. I tak to wygląda. Naprawdę bardzo realistyczny jest ten mod, bardzo mi się to podoba. Zaś jeżeli chodzi o grę, w sensie ten tutaj soczek, naprawdę mega mi się podoba to, że Sim po prostu zaczyna mdleć od nadmiaru. To jest naprawdę mega fajne. Jeżeli by połączyć te obie wersje w jedno, to byśmy po prostu mieli coś idealnego. Także tak, no słuchajcie, myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, to koniecznie mi to napiszcie w komentarzu lub zostawcie łapkę w górę, lub zostawcie subka na kanale. No a ja się już z Wami żegnam. Do następnego i pa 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 pa!